Julia Krajczok na Gracji z, wy, z wynikiem pięćdziesiąt cztery i pięć dziesiątych punktu karnego. Na drugim miejscu Kinga Drożdż i Fanfara sześćdziesiąt sześć i jeden. Na miejscu trzecim Julia Ślązak i Bajeczka sześćdziesiąt dziewięć i pół.
Ale słabe te wyniki. Jak sześćdziesiąt sześć to jest, wiesz, pięćdziesiąt ile? pięć procent pewnie, coś takiego.
Miejsce czwarte Aleksandra Stańska Egzorcysta siedemdziesiąt cztery. Miejsce piąte Julia Szczerbowska i Walor siedemdziesiąt siedem i siedem.
Tutaj się najlepiej nagrywa, uważam.
Miejsce y, piąte, y, przepraszam, szóste y, Gabriela Klimkowicz Al Jazeera siedemdziesiąt dziewięć i osiem i na ósmym miejscu, siódmym miejscu Kinga Czekaj i Myszka osiemdziesiąt i jedna dziesiąta.
O Boże, to ile to jest procent?
A tymczasem na czworoboku jest już Maria Palka, dosiadająca wałaka pełnej krwi angielskiej yy,
No ale to nie znaczy, że dobrze. Zobaczymy na końcu, bo nie popatrzyłam.
o imieniu Oczko. Yy, koń Oczko został wyhodowany w stadninie koni Rzeczna, natomiast Maria Palka yy, rozpoczęła swoją przygodę ze sportem jeździeckim w tym roku.
Wyjechała. Nie powinna. Powinnaś zrobić y, łuk taki, wiesz.
Zaczęła starty właśnie od roku dwa tysiące dwunastego. W tym roku już uczestniczyła w zawodach W K K W w Jaroszówkę, w Jaroszówce, w Racocie i w Rybniku, a
Marcin jechała więcej razy łuk ode mnie.
koń Oczko stanowi własność zawodniczki.
Ale w Jaroszówce nie skończyła. W Jaroszówce nie skończyła.
Marysia mieszka i uczy się w gimnazjum w Chrzanowie. Reprezentuje oczywiście Małopolskę. Natomiast y, koń Oczko już dotychczas kilkakrotnie brał udział w zawodach W K K W, y, nie tylko pod tą zawodniczką, ale również pod Paulą Kaczmarczyk, reprezentującą klub, y, Krakowski Klub Jazdy Konnej.
Spoko. Przyjdę za chwilę. Tak.
I Amazonkę tą zobaczymy dzisiaj na innym koniu w klasie P.
A nie wiecie, kto był przed nią?
Pierwsza jest to. Jakbyś tam nie poczyniła tego programu, bo tam ci do, do
Ale mówię pani, bo ja jadę i ciepło w głowie, nie wiem, gdzie mam jechać, to jeszcze zrobię koło.
Ty, ty tylko się nie, wiesz, nie zgub się na krosie, bo
Zrobię sobie koło.
Przepraszam jeszcze raz, bo tak.
A to jest
I proszę Państwa, zakończyła przejazd Marysia Palka dosiadająca.